Czy zdarzyło mi się puścić łebków z tematem?
Ale teraz dobre pytanie zadał.
Albo czy byłem świadkiem takiego zdarzenia i czy była to praktyka w naszej służbie, że tam wiadomo, hehe, czasami za małą samarkę puszczało się łebków wolno.
Myślę, że tak.
No to pytanie przewija się chyba od początku mojego kanału i dzisiaj wam na to odpowiem w pełni, bo był już o tym taki shorts. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury, zapraszam na kolejny odcinek.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Ja wiem, że nagrywałem o tym shortsa, ale widziałem, że on się dobrze przyjął i chciałbym pociągnąć ten temat dalej, pod względem prawnym też i dlaczego teraz wygląda to trochę inaczej niż wyglądało, a właściwie z tego, co mówili moi koledzy, bo ja oczywiście nigdy bym czegoś takiego nie zrobił. Zanim zacznę, dziękuję wszystkim, którzy wsparli mój kanał kliknięciem wesprzyj, jeżeli chcecie, jest taka dodatkowa forma wsparcia mojego kanału jakąś dodatkową kwotą. Link do tego będziecie mieli w opisie filmu i w przypiętym komentarzu, a wszystkim wspierającym mój kanał dziękuję jeszcze raz. No dobrze, więc jak to było? Bo kiedy wy mi zadajecie pytanie, czy ja kiedyś puściłem jakiś łebków właśnie z hehe tematem, no to właściwie pytacie <laughs> mnie, czy ja popełniłem przestępstwo. No musiałbym być wyjątkowym debilem, żeby się przyznać do tego, że kiedyś tak zrobiłem. Po pierwsze, jakby mi zaczęli robić koło dupy, no to byłoby nieprzyjemnie, a wiem, że pewnie by zaczęli, bo wiecie doskonale, jaki przełożeni mieli do mnie stosunek i na pewno ktoś tam mnie jeszcze w komendzie głównej czy w jakiejś innej komendzie wojewódzkiej w Katowicach ogląda i pewnie szuka H do D, żeby zrobić mi koło dupy, więc oczywiście do tego nie przyznam.
Nie.
Natomiast słyszałem i koledzy mi opowiadali, że no tak, kiedyś się tak robiło. Słuchajcie, od czego to zależało? No na pewno zależało to po pierwsze od gliniarza, bo zawsze możecie trafić w każdej robocie traficie na typa, który jest spoko i w każdej robocie traficie na typa, który jest zesrany, albo pospinany, albo mu się wkręcił, nie wiem, turbo stróż prawa, super bohater i tak dalej. No i po pierwsze zależało to od człowieka. Druga sprawa jest taka, że kiedyś nie było kamer i ja też kamerę dopiero dostałem chyba w 2020 roku jakoś, nie wiem, pod koniec października czy coś takiego, a tak to jeździliśmy bez kamer, więc mogliśmy sobie, znaczy mogliśmy, ja oczywiście tego <laughs> nie robiłem, ale mogliśmy sobie pozwolić na dużo więcej, jeżeli chodzi o takie wyluzowane podejście do pewnych tematów. Słuchajcie, teraz jak wszystko się nagrywa kamerami, a wydaje mi się, że w większości dużych miast, szczególnie wojewódzkich, policjanci już kamery mają, no to teraz ta sprawa wygląda zgoła inaczej, bo ja rozumiem, że takie podejście, a nie inne do młodzieży się ma i szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o politykę wycelowaną w środki zakazane w Polsce, to jestem totalnym przeciwnikiem takiej polityki i moje zdanie na różne tematy znacie. Według mnie bardziej powinno się edukować niż karać i to po prostu ta polityka nie działa, ona nie zdaje egzaminu i dla mnie to jest głupie. I ja znam masę policjantów, a może powiem więcej, większość młodych policjantów jest mojego zdania, tylko że raczej się nie odezwą w mediach, ale też z drugiej strony każdy ma, albo prawie każdy ma rodzinę, dziewczynę, stałą pracę, której nie chce stracić, jakieś plany na przyszłość. Niestety, ale w dobie kamer, kiedy każda interwencja jest nagrywana, bo musicie wiedzieć o tym, że każda interwencja jest nagrywana. Czy to jest interwencja własna, czy to jest interwencja publiczna, to każda interwencja jest nagrywana. I w chwili, kiedy my w toku interwencji, ja zaraz wam przytoczę jeden przykład z mojej służby, ujawniamy coś takiego, no to nikt w dzisiejszych czasach się nie podłoży, bo to, że to się nagrywa, to jest jedno, ale druga sprawa jest taka, że kamera nagrywa 30 czy teraz nawet 60 sekund przed tym, jak naciśniecie guzik, bo nagrywa w pętli, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że te kamery są regularnie sprawdzane. Jeżeli jeszcze to by było tak, że ta kamera jest sprawdzana wtedy, kiedy na policjanta wpłynie jakaś skarga albo jest jakaś niejasność, no to też nie spoko, ale też wydaje mi się, że mało osób by się podłożyło. Ale wyglądałoby to inaczej niż jest tak, jak jest teraz, że to po prostu siada sobie jakaś mądra głowa, nie pozdrawiam pani z mojego byłego komisariatu, ci co czytali moją książkę, którą polecam swoją drogą, to wiedzą, o kogo chodzi, nazwijmy ją panią, no to tej pani szczególnie nie pozdrawiam, bo to była osoba pierwsza do tego, żeby się przypierdzielać do policjantów o jakiekolwiek gówno i do mnie tak samo. Osoba, której ewidentnie oficerka siadła po prostu na łeb, ale ona już wcześniej była fałszywa, ale dobra, whatever, mniejsza o to.
Idź pan w chuj.
No w każdym razie i siada taka, powiedzmy, pani oficer z koziej dupy, no i przegląda sobie te nagrania. I w tym momencie trafia na takie nagranie, że dwóch młodych policjantów legitymuje dwóch osiemnastolatków, którzy gdzieś tam, nie wiem, mieli jakiegoś śmiesznego papierosa i wywalili tego śmiesznego papierosa, tak jak się kiedyś robiło, do studzienki kanalizacyjnej, czy wdeptali go w ziemię i powiedzieli, a tam jeszcze raz was tutaj zobaczymy, to będziecie mieli przesrane, dobra, idźcie w swoją stronę. Bo niestety, ale duża ilość policjantów tak właśnie robiła. To teraz tak, po pierwsze, najważniejsza chyba rzecz, psujecie tym młodym papiery na całe życie, bo to, że oni tam kiedyś zdobędą, jak mi się to zatrze, czy będą mieli warunkowe umorzenie po iluś tam latach, to jest jedno, ale do policji, do Straży Granicznej, do, nie wiem, służby więziennej, służby celno-skarbowej już nigdy nie pójdą, a może to było ich marzenie na przykład życiowe. Druga sprawa jest taka, robicie sobie robotę. Trzecia sprawa jest taka, dyżurny jest na was wkurwiony, bo zwieźliście taki gówno, a nie wiecie, a nie zatrzymanie za, nie wiem, połówkę, czy tam za jednego gieta, no czy nawet za dwa, czy za pięć, co to jest za wynik, w cudzysłowie, co to jest za zatrzymanie?
Jakieś gówno.
I wiecie, zwozicie takie gówno o 2:00 w nocy, wy jesteście wkurwieni, młodzi są wystraszeni, dyżurny jest wkurwiony, grupa dochodzeniowo-śledcza, czy tam jakiś dyżur zdarzeniowy, który musi to obsłużyć, jest wkurwiony. Wszyscy generalnie są wkurwieni, oprócz może pana komendanta, który sobie może sklepać pod statystykę, jak akurat brakuje zatrzymań za coś takiego, bo tak, są takie statystyki, jak tam brakuje, to wtedy na siłę się właśnie ciśnie takich młodych ludzi, szczególnie wywiadowcy coś takiego robią, ale tak jak mówię, ja nawet nie winię tych policjantów do końca, bo to jest wina systemu, a nie tych gliniarzy, bo każdy ostatecznie chce dostać wolne, na przykład jak ich dziecko ma, nie wiem, komunię, czy w rodzinie jest jakiś ślub, a oni właśnie robią potem taki miękki mobbing na zasadzie Nie wiem, nie dostaniesz wolnego, nie dostaniesz tam, nie wiem, urlopu wtedy, kiedy chcesz, nie pozwolę ci jechać z córką na wakacje, czy nie dam ci nagrody, za które kupisz dziecku prezent. Kiedyś to było normalne, że się takich łebków po prostu puszczało wolno, a to wszystko się po prostu wywalało do studzienki kanalizacyjnej najczęściej. Ale jak macie taką sytuację, na przykład jak mam ja, że stoję i chyba wam już o tym opowiadałem, a na pewno na moim Twitchu to opowiadałem, gdzie swoją drogą zapraszam na live, dzisiaj też będzie live, tylko jeszcze nie wiem o której, że stoicie przed kobietą, legitymujecie ją i nagrywacie wszystko i ta kobieta wyciąga wam na oczach waszej kamery, że tak powiem, z portfela dowód osobisty i z którego portfela z tej samej kieszeni wypada wam pod nogi Samara z czymś hehe białym, no to sorry resory, no nic tutaj nie zrobicie, wszystko jest nagrane, ja się nie będę podkładać za kobietę i przez własną głupotę potem są problemy. Czy ja uważam, że to rozwiązanie prawne jest dobre? Podkreślam jeszcze raz, nie jest dobre, ale po prostu przez to, że technologia nas dogoniła, policjanci innego wyjścia nie mają i nie jest tak, jak było kiedyś i te czasy już niestety, moi drodzy, nie wrócą, bo kamer ubywać nie będzie, tylko będzie ich przybywać. I ja w ogólnym rozrachunku uważam, że generalnie kamery są dobrą opcją i mi się z kamerą dobrze pracowało. Sprawa kolejna, jeżeli taki policjant by odpuścił, to on sam popełnia przestępstwo, moi drodzy, i to wydaje mi się, że nawet nie jedno, bo też zależy, jak daleko by ta interwencja zaszła, ale popełnia co najmniej przestępstwo z artykułu 231 kodeksu karnego, czyli niedopełnienie obowiązków. Funkcjonariusz publiczny, który przekraczając swoje uprawnienia lub nie dopełniając obowiązków działa na szkodę interesu publicznego lub prywatnego, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Więc no, tutaj na pewno wszyscy by uznali, że na szkodę jakiegoś tam interesu publicznego działał, bo można było zatrzymać sprawcę i generalnie tak to się interpretuje, więc tutaj macie 3 lata więzienia, które możecie wyłapać. Z drugiej strony, jeżeli by jeszcze sporządził do tego jakąś dokumentację, a musiałby to rozpisać w notatniku, no to to jest przestępstwo z artykułu 271 kodeksu karnego, czyli funkcjonariusz publiczny lub inna osoba uprawniona do wystawienia dokumentu, który poświadcza w nim nieprawdę co do okoliczności mającej znaczenie prawne, podlega karze pozbawienia wolności do lat 5. Więc jeżeli napiszecie taką notatkę, czy napiszecie to w notatniku, a to akurat ma znaczenie prawne, bo to się potem analizuje wielokrotnie, no to popełniacie kolejne przestępstwo, już macie 3 i 5 lat. A załóżmy, że taki policjant na przykład sobie to, co miał wyrzucić zaraz, wziął i o tym zapomniał, bo znam też takie sytuacje, no to czy to przypadkiem nie jest artykuł 62, czyli posiadanie środków odurzających? Artykuł 62 oczywiście z ustawy o przeciwdziałaniu. Kto wbrew przepisom ustawy posiada środki odurzające, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Więc wiecie, tutaj za dużo rzeczy może pójść nie tak, żeby ktoś się za was podłożył. Jeszcze raz, tak jak mówię, ja nie uważam, żeby kamery były czymś złym. Ja uważam, że tutaj zły jest system i trzeba to absolutnie zmienić. Zresztą rozmawiałem o tym z Mestosławem, ze wszystkimi moimi kolegami, którzy się gdzieś tam zajmują, powiedzmy, mniej lub bardziej profesjonalnie tematem. Znaczy w sensie nie, że sprzedają, <laughs> tylko jakoś poruszają społecznie ten temat.
Ja, mm.
Generalnie uważam, że to, co się robiło kiedyś, czyli takie puszczanie tych ludzi i wywalanie im tego wszystkiego, było mniejszym złem i totalnie nie winię tych policjantów, którzy to zrobili.
Ale no też nie można się przypierdzielać do policjantów teraz, jak wszystko się nagrywa, bo sami, moi drodzy, jako całe społeczeństwo chcieliśmy tych kamer, a to zawsze jest miecz obosieczny, bo po pierwsze to was chroni oczywiście przed naruszeniami, po drugie to chroni oczywiście policjanta przed tym, jakby na przykład ktoś chciał tego policjanta oskarżyć o coś, czego nie zrobił, ale no to też nakłada w tym momencie stuprocentowy profesjonalizm tych policjantów, między innymi w takich sprawach. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Mam nadzieję, że już wyczerpałem temat z shorta, bo pociągnąłem go do surówki, będę miał 12 minut, więc pewnie wyjdzie z 10 minut filmu. Jeszcze raz zapraszam do wsparcia mojego kanału, zapraszam dzisiaj na mojego Twitcha, gdzie będzie na pewno transmisja, pogadamy może też o tym trochę dłużej, na TikToka, Instagrama. Trzymajcie się i hej.